Trochę o narzędziach płytkarza. Głównie chodzi mi o tyle, nie jakie narzędzia są potrzebne, chociaż to też Wam powiem, ale też jest istotne, podpowiem tym młodym płytkarzom, którzy dopiero są na początku tej drogi, w co warto zainwestować, a co niekoniecznie musi być super najwyższej jakości marką i Pan Bóg wie, ile trzeba przepłacać. Pierwsze, co najważniejsze, wiadomo, jest maszynka. Ja używam akurat, no maszynkę warto kupić dobrą, nie warto kupić nic taniego. Ja akurat mam sprawdzone dwie firmy. Najczęściej używam z Kaufmana maszynki, mam mniejszą i tu większą do 90, a już dużą do 120 mam z Sigmy. Także no, są sprawdzone, fajnie się nadają i cenowo jeszcze są w miarę przystępne. Nie będę też mówił o cenach dokładnie, no bo już jakiś czas temu je kupowałem, a ceny się zmieniają z dnia na dzień, także nie chciałbym wprowadzać kogoś w błąd, no ale jest to na pewno kwestia paru ładnych tysięcy. Także no, maszynka to podstawa i w to warto na pewno wyłożyć pieniądze, bo to jest no, podstawowe narzędzie płytkarza i przy tych gabarytach teraz i większości gresach bez dobrej maszynki nie zrobicie nic. Oczywiście można kątówką ciąć, no ale to jest i czasowo, i jakościowo nie kalkuluje się w ogóle. Wiadomo, jak ktoś robi w domu sobie jedną łazienkę, no to owszem, może coś tam pomyśleć tanim, ale to kupi tanią łazienkę, a nie utnie płytki, także to nie ma sensu. Co jest najważniejsze drugie? Co warto się przydaje? Tego typu laser. Może niekoniecznie akurat tego typu, ale fajnie jest, jak świeci Wam na wszystkie strony, bo się przydaje nie tylko przy płytkach, że sobie oblecicie dookoła, po ścianach, po suficie, ale fajnie się sprawdza przy stawianiu ścianek działowych różnego rodzaju, czy sufitów podwieszanych, bo nie ma mierzenia, że na podłodze góra, dół, tylko se fajnie lecicie dookoła laserem. Także to też i warto też kupić w miarę dobry, tak żeby był dookoła, żeby nie trzeba było go obracać, bo to zawsze jednak gdzieś trochę może się przestawić, tylko żeby wszystkie dookoła Wam pokazywał i w pionie, i w poziomie, i we wszystkie te. Także no to też jest tam kwestia tysiąca, dwóch, ale mówię, też warto. Fajnie jak jeszcze ma uchwyt albo stojak. Stojak no też różnie zależy jaka duża łazienka, nie zawsze jest miejsce, ale fajnie też jak ma uchwyt, że możecie, tu jest i magnes, i na śrubę sobie możecie przymocować, nie wiem, gdzieś na ścianie, gdzieś na czymkolwiek i wtedy to też dobrze się sprawdza. Co warto mieć? Warto mieć jakąś wkrętarkę, też lepiej mieć trochę lepszej firmy, nie jest to wielki majątek, ale podziała Wam długo, chociażby, no nie używa się często, ale nawet do samego wymieszania fugi, czy jakiegoś drobnego kleju, chociaż kleju raczej nie polecam, ale fugi, żeby się dobrze pigmenty zmieszały, żeby nie ręcznie dwa razy zamieszać i tyle. Także wkrętarka do tego też w miarę dobra.
Fajnie też się sprawdza maszyna do szlifowania z taką tarczą, jest oryginalnie do tego przeznaczona, także jest osłona, jest wszystko, podłączenie pod odkurzacz, regulacja obrotów. Także no to też, bo często wchodzimy gdzieś nawet na stare łazienki, czy po kimś, jak po stanie deweloperskim ktoś otynkuje, często narożniki nie są doszlifowane, także no warto to zrobić. Warto przejechać potem jest mniej męczarni, czy tak samo jak kładziemy na jakichś starych lamperiach płytki, gdzie jest farba olejna, także bardzo dobrze to się sprawdza i nie robi kurzu, jest czysta robota. A propos kurzu, wiadomo też oczywiście odkurzacz dobry trzeba mieć, żeby no tą robotę swoją i posprzątać i no przy każdym szlifowaniu, cięciu, jak się robi po domach, żeby ten kurz nie był na całym osiedlu, tylko żeby pracować po ludzku. Także to wiadomo, na pewno fajna też jest kątówka na baterię, czyli często, żeby się nie ciągać nieraz z kablami, żeby coś tam gdzieś podszlifować, podtegować z regulacją obrotów. Jest lekka, wygodna, fajna, też się fajnie sprawdza. To też może być wkrętarka, ta szlifierka, nie musi być super firmy. Tutaj mam otwornicę do płytek, taki komplet też nie jest to drogi, nie jest to jakaś super firma jakościowa, ale na kilka łazienek się sprawdza i działa. No zwłaszcza teraz wiadomo, gdzie są w większości płytki są gresowe, to szybko to się tępi, zużywa. Także no, ale na kilka łazienek nie kosztuje majątku, na kilka łazienek się sprawdzi i warto to też obowiązkowo mieć, bo dużo zaoszczędzi czasu przy robieniu otworów, zwłaszcza jeśli się robi łazienki, jest kilka, nie wiem, 5-10 otworów, to nieraz potrzebujemy no, kątówkami, jakimiś obcążkami, to nie wychodzi, a tymi otwornicami jest kwestia minuty, macie otwór ładny. Co jeszcze? Wiadomo, no poziomnica, no to też lepiej nie mieć najtańszych, coś w miarę dobrego. Różne rodzaje, od długich do krótkich i pamiętajcie, zawsze sprawdzajcie poziomnicę, żeby się nie okazało, że robicie łazienkę, a się okazuje, że poziomnica jest walnięta. Co jeszcze jest podstawą? Mieszadło dobre mieć. Nie musi być koniecznie super firma, ja mam jakieś takiej przeciętnej firmy za niewielkie pieniądze, ale co jest fajne, żeby miała regulację obrotów i wolny start. Wtedy Wam, bo idąc na mieszkanie nieraz macie mocne mieszadło i żeby miała te z 1000 W. Bo jak macie za mocne mieszadło, a nie ma wolnych obrotów, to często będzie Wam walać korki po mieszkaniach i nigdzie nic nie zamieszacie. Także no, nie musi być najlepszej firmy, ale fajnie jak ma regulację obrotów i wolny start. Wtedy no, dużo łatwiej jest i dużo lepiej się pracuje i nieraz Wam nie rzuca wiadrem na spokojnie, jak ma wolny start. Co jeszcze? Wiadomo, jakieś takie pace do fugowania, do mycia, wiaderka. No to też nie musi być jakościowo, bo to wiadomo się zużywa, to tam jest groszowe te sprawy, no ale to tam zwykłe marketowe może być. Wiadomo, jakieś wiaderko do mycia, to też dużo ułatwia sprawę niż jakieś ręczne mycie. Wiadomo, warto się zaopatrzyć w jakieś słuchawki, okulary, tak żeby to no Trochę dla BHP, trochę zapewnić sobie, żeby się nie pokaleczyć, nie porobić. Fajnie mieć jakiś dalmierz, którym się mierzy, można sobie łatwo, bez problemu zmierzyć metry kwadratowe, długość, wszystko policzyć, także to dużo też ułatwia sprawę. No także no trochę jest tych narzędzi, ale to myślę, to nie jest wszystko, ale to taka podstawa właśnie. Najważniejsze co, żeby mieć dobre, to wiadomo, maszynka, to jest podstawa. Później tam reszta, no to takie jest, kupicie tańsze, no to krócej Wam będzie chodzić, trochę lepsze, no to dłużej, no ale odnośnie maszynek to jest podstawa, bo jak nie kupicie lepszych, mówię, no mi akurat się najbardziej sprawdzają i najbardziej praktyczne są Kaufmana i te Sigmy. Się fajnie sprawdza i fajnie działa, także no reszty nie powiem, bo nie jest, ale nie ma wielkiego wyboru. Także no to by było to najważniejsze. Także no trochę jest tych narzędzi, ale myślę, że da się radę zrobić. Pewnie, że można i bez połowy tych narzędzi zrobić, no ale to wtedy jest ciężko, zwłaszcza przy tym dzisiejszym standardzie i wymaganiach i tych płytkach, no jest naprawdę ciężko. Także no to tyle podstaw z narzędzi. Także zapraszam do subskrybowania kanału i łapki w górę. Także jak macie pytania, też zachęcam. I na razie to tyle.